Dodałbym jeszcze do tego, że to kobieta, która znakomicie wie, co sprawia, że proces uczenia dzisiaj się zmienia. Dzień dobry, Iwona.
Dzień dobry, witaj Jakub.
Ale zanim odpowiemy na to pytanie, jestem ciekawy, czy ty wspominasz sobie czasem, jak wyglądał twój proces nauki, na przykład w szkole albo na uczelni. To były fiszki, to było chodzenie na wykład i tam zapamiętywanie jak najwięcej, żeby potem nie trzeba było się uczyć?
Ja mam taki bardzo aktywny kanał wzrokowy, więc ja jestem ta od notatek. Do, do tej pory mi to zostało ciągle bazgrole, bez notesu się nie ruszam, więc rzeczywiście taka pamięć pobudzana przez rękę, tak, to było to.
Czyli rozumiem, że to było tysiąc różnych zakreślaczy, ołówki kolorowe, które gwarantowały to, że odnajdziesz się w tym gąszczu różnych informacji.
Tak, to już na studiach, tak.
Dużo zmieniło się od tamtego czasu w twoim postrzeganiu tego, jak się uczymy?
Myślę, że zdecydowanie, bo rzeczywiście jestem prawnikiem z wykształcenia, więc tą pamięć <laughs> ta, tam się, tak, tak, dużo trzeba się było uczyć.
Tam się dużo trzeba było uczyć.
Do tej pory nie lubię książek z czarnymi okładkami, tak. Teraz myślę, że są na to lepsze sposoby.
No właśnie, o tych sposobach chcemy dzisiaj porozmawiać, ale żebyśmy wiedzieli, dlaczego warto po te sposoby sięgać, warto uzmysłowić sobie, dlaczego dzisiaj proces uczenia sam się zmienia. Bo moglibyśmy tu teraz zrobić wielki wykład i pewnie tysiąc różnych powodów przywołać. A te najważniejsze, twoim zdaniem?
Ja myślę, że proces uczenia zmienia się, bo poddawany jest takim dwóm głównym wielkim trendom. To są z jednej strony trendy społeczne, takie jak wejście na rynek pracy nowych pokoleń, które już w szkole uczą się inaczej. Ja jestem jeszcze z tego pruskiego modelu właśnie szkoły, gdzie, gdzie trzeba się było uczyć wszystkiego na pamięć. A teraz już w szkołach są bardziej interaktywne, nowoczesne sposoby. Na przykład widziałam podręcznik z chemii. Jak porównuję swój podręcznik z chemii, no to to jest przepaść świetna. Druga rzecz, no to taki jest social learning, czyli uczenie się społecznościowe, że kiedyś byliśmy sami trochę w tej nauce, teraz uczymy się od innych. Trzeci taki trend bardzo silny to personalizacja uczenia się. Teraz wiemy, że nie wszystko dla każdego, tak? Każdy ma swoje tempo uczenia, swoje ulubione sposoby, o których to mówiliśmy. No i to najważniejsze, te trendy technologiczne, bo to mówimy teraz bardzo dużo o rozszerzonej wirtualnej rzeczywistości, mówimy o A I, ale przecież taki, taki koncept teraz najbardziej znany to learning everywhere, czyli uczenie się wszędzie, a on zawiera, jest bardzo pojemny, zawiera w sobie takie trendy, które znamy już od paru lat, jak na przykład uczenie się mobilne, czyli takie odmiejscowione za, online za pomocą smartfona, To jest uczenie się just in time, czyli w przy-, w przeciwieństwie do, e, koncepcji wcześniejszej just in case, tak na wypadek, tak? Uczymy się, bo może kiedyś nam te kompetencje będą potrzebne, to teraz nowe pokolenia nie chcą sobie zaśmiecać tej pamięci. Uczę się wtedy, kiedy jest mi to potrzebne. No i oczywiście, e, microlearning, tak? Czyli dzielenie tej wiedzy na takie małe, zjadliwe, e, kawałeczki, gdzie jest dużo tego, e, wideokontentu.
Cieszę się, że powiedziałaś o tej personalizacji, dlatego że to jest fantastyczna rzecz, na którą zwracamy dzisiaj uwagę, mianowicie to, że nie każdy może wpisać się w konkretny schemat. To, że ja uczę się w ten sposób, nie oznacza, że mój kolega z podstawówki będzie to w wieku dorosłym robił dokładnie tak samo. Kiedyś była ta łatka tego mądrego albo niemądrego, bo radził sobie tak, a nie inaczej w tym konkretnym schemacie. Dzisiaj od tego odchodzimy.
Dokładnie, mówiliśmy to o neurotypowości i neuroatypowości. I można powiedzieć, że to pokolenie Z, y, które już teraz, y, jest na rynku pracy, zaraz go zdominuje.
A docelowo pokolenie alfa, które zaraz się pojawi.
Tak, tak, czy inaczej polarne, no to rzeczywiście tam się już mówi o tym, że ponad pięćdziesiąt procent tego pokolenia jest neuroatypowe. E, więc rzeczywiście, a my w tym procesie rozwojowym po to go zmieniamy, po to go dostosowujemy, bo walczymy o taką jedną kluczową rzecz, o właśnie zaangażowanie i motywację uczestnika tego procesu.
Czy twoim zdaniem to zaangażowanie można zdobyć na przykład wykorzystując grywalizację, o której wspomniała dzisiaj Justyna? Pytam o to dlatego, że to jest pojęcie, które znam już od stu lat, chociaż żyję nieco krócej. Natomiast ono cały czas się w przestrzeni i szkoleniowej, i nieszkoleniowej pojawia. To znaczy, że jest to coś, na co dzisiaj wciąż się stawia.
E, zdecydowanie. Może najpierw sobie powiedzmy, czym grywalizacja jest. E, grywalizacja to jest wykorzystywanie mechanizmów znanych z gier do innych niż, e, gra obszarów. No i właśnie po to się ją stosuje, żeby chwycić za gardło troszeczkę tego uczestnika, zaangażować go, żeby on przeżył, bo jeżeli jest bierny, co wiemy z poprzedniego, z poprzedniej prelekcji, no to patrzy, jakie buty ma prowadzący. I rzeczywiście, mm, tutaj, e, tą grywalizację się po to stosuje. I ją się projektuje w cyklu, mm, w ogóle większość działań rozwojowych powinno się projektować zgodnie z cyklem Kolba. I ten cykl ma cztery fazy. Doświadczenie, refleksję, e, teorię i eksperymentowanie. No i grywalizacja jest do tego świetna, dlatego że może oddziaływać na wszystkie te cztery fazy uczenia się, mimo że sam koncept no, stary jak świat.
Jest taki filmik internetowy, to jest właściwie sylwestrowa sonda, gdzie prowadzący pyta jednego chłopaka, co będzie robił pan w Sylwestra? On odpowiada, będę grał w grę. I ja się zastanawiam, czy właśnie dla kogoś takiego jest grywalizacja po to, żeby zainteresować go czymś poza tymi grami, ale wykorzystując tę mechanikę, o której wspomniałaś.
Mhm.
Rzeczywiście, tak jak wcześniej mówiliśmy o tym, że nudne szkolenie, to ja też myślę, że czasami uczestnicy ze szkoleń nie pamiętają metodologii, jakby czego dotyczyła gra, tylko latałem z liną, latałem z klockami. Tak więc myślę sobie, że tutaj ten balans jest bardzo istotny, bo w ogóle digitalizujemy czy projektujemy grywalizację, nie dla, to nie jest cel sam w sobie. Celem sam w sobie jest nabycie właśnie kompetencji, a to jest środek do uzyskania tego celu.
Ale zresztą z grywalizacją jest tak, że ona ma niejedno imię, to znaczy moglibyśmy odmieniać ją przez przypadki. I tu też pojawia się pytanie, czy ta grywalizacja, bo wspominałem o tym, że jest to hasło z pewną historią sprzed dziesięciu lat i ta współczesna to są dwie różne grywalizacje, czy jednak nie?
Hmm. Myślę, że tutaj się bardzo dużo zmienia. Ja jako rodzaje wymieniłam tradycyjne gry szkoleniowe i tak się złapałam, na ile te tradycyjne <laughs> gry szkoleniowe są tradycyjne. No bo są to gry szkoleniowe, które są projektowane dla od kilku do kilkunastu, do nawet kilku godzin. One mają różny charakter. Te krótsze, to energizery, inne, no mają przekazać pewien, pewien content.
Energizer na przykład gra, która sprawia, że na szkoleniu nagle jest wielkie pobudzenie, wtedy, kiedy być może ta emocjonalna atmosfera trochę spadła.
Dokładnie, dokładnie. Jest też tak, że te gry, ich siłą jest użycie gadżetów. No i to są, mogą być bardzo różne gadżety. Te, te starsze, jak liny, klocki, plansze, to już było grane, ale teraz to są boty, to są okulary V R, to są karty digitalne, więc rzeczywiście w tym obszarze tradycji wiele się zmienia. I można powiedzieć, że powszechnie znane, w powszechnym użyciu są te gry, dzięki którym pracujemy nad komunikacją, nad współpracą, nad zarządzaniem, nad zarządzaniem zmianą, ale są też bardzo ciekawe gry, multimedialną taką ostatnio widziałam, Ostatnia wyprawa, która, której core, ona dotyczy bezpieczeństwa w pracy, więc zupełnie takiego odległego te, tematu od tych powszechnych gier i tam pracownicy, uczestnicy tego szkolenia mogą razem wypracować zasady na to, co wypracowane też zgodnie z metodologią, no, zapada nam dłużej niż coś, co jest przyniesione nam dane.
To jest niesamowite. Ja kiedyś brałem udział w takim szkoleniu, na którym prowadzący pokazywał nam, jak zmieniając zasady gry, można zmienić też taki kontekst sytuacyjny między ludźmi. To znaczy, to akurat była klasa i w tej klasie był jeden wycofany chłopiec.
Gra dotyczyła no, takiej, takiego średniowiecznego miasta, gdzie był piekarz, gdzie był kowal, każdy się czymś zajmował. No ale w takim mieście kowali mogło być kilku, natomiast prowadzący stwierdził, zróbmy tak, żeby kowal był tylko jeden. Tym kowalem był właśnie ten wycofany chłopiec. Co się okazało? Okazało się, że wtedy gdzieś poza tą grą on nie miał właściwie żadnych kontaktów społecznych, a tutaj każdy musiał do niego podejść, każdy musiał z nim zagadać, każdy musiał coś od niego uzyskać. Mhm. Więc to my trochę możemy sterować tą mechaniką gry i grywalizacji, o której wspomniałaś.
Zdecydowanie i, i tak dobry trener tak to poprowadzi. Jest też tak, że powiedzieliśmy sobie te tradycyjne gry, bo one najczęściej odbywały się na salach szkoleniowych, ale teraz jest cały ogrom gier, które są tylko w online albo są projektowane jak tak, tak zwane gry hybrydowe, czyli część rozgrywki toczy się tu i teraz, czyli na sali szkoleniowej lub w online, a część w przestrzeni wirtualnej. Wtedy uczestnicy muszą mieć dostęp do iPada, laptopa, do smartfona, no i oczywiście dostęp do internetu.
Chodzi tu o rozrywkę, czy chodzi jednak o coś więcej?
No, myślę, że zdecydowanie, jeżeli coś jest dobrze zaprojektowane, to coś więcej, no bo myślimy sobie, że jeżeli chcemy się rozerwać, no to są do tego lepsze sposoby niż szkolenia.
Chociaż akurat jeśli chodzi o grywalizację, to faktycznie możemy te gry potraktować jako taką rozrywkę, która jest środkiem, a nie celem samym w sobie.
Dokładnie. Powiedzieliśmy tu o tradycyjnych grach, są też symulacje biznesowe. To jest w ogóle cały kosmiczny obszar bardzo ciekawych gier, gdzie one stosują uproszczone modele biznesowe i najczęściej służą właśnie do nauki zarządzania biznesu i tam możemy w takim bezpiecznym środowisku sprawdzać jakość swoich decyzji biznesowych, konkurować, regularnie otrzymywać ich wyniki. To jest jedna kwestia. Te najlepsze są oparte o prawdziwe business case'y, czy mają wprost, zaciągają na przykład dane z Głównego Urzędu Statystycznego. No i oczywiście taki worek tej nauki digitalnej, czyli e-learning, a szerzej platformy e-learningowe czy aplikacje z elementami grywalizacji. I tam jest ta mechanika gier inaczej trochę wykorzystana, bo korzystamy z takich mechanizmów jak nagrody, punkty, rankingi, odznaki, po to, żeby właśnie pobudzić, zmotywować do takiej ciągłej pracy.
Słuchaj, ale jeśli ktoś nas teraz słucha, kto prowadzi swoją firmę na przykład i on sobie myśli, po co ja mam stawiać na tę grywalizację? Co mi to da i co da moim pracownikom? Jeśli ma się pojawić tu wątek rozrywki, to ja mogę zrobić im taki specjalny pokój z popcornem, tam będzie czas na integrację i owocowe czwartki też się pojawią, chociaż wiem, że od tego się odchodzi. Po co grywalizacja?
No, grywalizacja po to jest, żeby właśnie zaangażować, doświadczyć, przeżyć, zapamiętać i w taki łatwy, strawny sposób poznać narzędzia, teorię, odwołać się do jakiegoś doświadczenia. Czasami jest tak, że możemy oczywiście odwołać się do jakichś biznesowych czy zespołowych doświadczeń uczestników i to w zależności od otwartości grupy. Albo dostaniemy trawę wymalowaną na zielono, albo dostaniemy jakieś prawdziwe wyzwania czy bolączki tego zespołu. A jeżeli na przykład ten sam zespół będzie poddany grywalizacji, jakiejś grze, to tam i tak się uwidocznią te mechanizmy. Czy widać będzie atmosferę, czy jest napięta, czy przestrzegają zasad, czy trzymają się tego, na co się umawiają. I czasami łatwiej się odwołać do takiego doświadczenia, ty w tej grze zrobiłeś tak, a nie ty zawsze tak robisz, tak?
Czyli w zasadzie grywalizacja przyda się wtedy, kiedy chcemy na przykład pobudzić nasz zespół, bo ta, ta atmosfera trochę padła. Wtedy postawimy na, wspominałaś o tym, energizery. Mogą być też inne gry, które sprawiają, że badamy trochę to, jak wygląda nasza firma i relacje między pracownikami. Jeszcze inne powody?
Myślę sobie, że właśnie ja często słyszę od działów H R, od klientów, niech nas państwo zaskoczą, niech nas trener zaskoczy, niech to nie będzie takie sztampowe szkolenie. No i wtedy to jest też taki moment, kiedy możemy pokazać coś wow, jeżeli to rzeczywiście <laughs> jest wow i, i korzysta z właśnie tych fajnych choćby gadżetów czy arcyciekawej narracji. Tu wspomniałeś o tym piekarzu, tak? A tych narracji jest po prostu tysiąc.
No tak, bo gry to bardzo często fabuła, często skomplikowana, ale taka fabuła, w którą można wejść i naprawdę przez wiele, wiele godzin w niej utonąć. Powiedzieliśmy o różnorodności, o tym, że każdy z nas jest inny. Mówiliśmy o neuroróżnorodności, jeśli chodzi o różne narzędzia, które też wspomagają rozwój. Obok grywalizacji możemy powiedzieć o testach psychometrycznych, czy one też mogą być spektakularne i ktoś, kto taki test zamawia, powie do szkoleniowca, chcę coś wow, a szkoleniowiec podaje, bardzo proszę, test psychometryczny.
Mhm. Żeby też Państwu przybliżyć, czym są testy psychometryczne, no to są najprościej rzecz ujmując zbiory takich zadań, pytań, na podstawie których możemy wnioskować o zdolnościach poznawczych lub osobowości człowieka. I rzeczywiście one się dzielą na dwa rodzaje. Są kognitywne testy, czyli takie, dzięki którym mówimy o nich testy maksymalnych zdolności poznawczych. Możemy dzięki nim szacować poziom inteligencji, logicznego rozumowania analitycznego, zdolności numerycznych, językowych uczestnika. A są te testy typowych zachowań nie, niekognitywne, dzięki którym możemy wnioskować o charakterze, motywacji, osobowości człowieka. No i dlaczego one się podobają? Dlaczego one są wow? No bo można powiedzieć, wow nie jest z formy. Większość testów już jest oczywiście wypełniana online przed szkoleniem. Te raporty mogą być mniej lub bardziej widowiskowe, ale te wow jest budowane na tym właśnie, na tej tenden-, na tym wielkim indywidualizmie, bo już milenialsi to było pokolenie me, me, me generation, tak, o tym tak pisał Time, czyli ja, ja pokolenie, które lubiło się dowiedzieć dużo o sobie. Tu się nie zmienia nic, jeżeli mówimy o zetkach czy, czy pokoleniu polarnym, pokoleniu alfa, ale koszula bliska ciału, my się w ogóle lubimy o sobie dowiadywać. Jung już powiedział, że to, co jest świadome, tym możemy zarządzać, a to, co jest nieświadome, zarządza nami. Stąd ludzie lubią wiedzieć, jakimi są menadżerami, jaką, jaki mają styl myślenia, działania, jaki styl komunikacji, jaką odporność psychiczną, czy, jaki, czy mają w ogóle kontekstowy sposób myślenia. To jest arcyciekawa em, dziedzina i o niej się mówi, że ona bazuje na takiej metodzie siła y, lustra rozwojowego. Tak możemy się w tym przejrzeć jak w lustrze i dowiedzieć się jakąś prawdę o sobie. Tak?
No najchętniej to byśmy słyszeli o sobie same dobre rzeczy, ale rozumiem, że testy psychometryczne to jest akurat coś takiego, co właśnie, właśnie tę prawdę gwarantuje, to znaczy test pochwali wtedy, kiedy trzeba i kiedy faktycznie na to w tym danym momencie zasługujemy, robiąc ten test, ale też wykaże, gdzie być może, co możemy poprawić, o tak.
Mhm. Znaczy w ogóle większość testów mówi, że twój styl myślenia, działania czy styl komunikacji nie jest dobry lub zły.
Czyli nie ocenia.
On nie ocenia, on może być bardziej adekwatny do sytuacji lub mniej do tej sytuacji adekwatny. I jeżeli jest mniej adekwatny na przykład do relacji w moim zespole, do relacji z moimi klientami, do dojrzałości moich pracowników, no to wtedy może warto, żebym sięgał z tych niekomfortowych, nienaturalnych dla mnie stylów.
Wyobrażasz sobie, że ktoś robi testy psychometryczne, rekrutując pracowników do firmy? I te testy są taką wskazówką trochę, kogo zatrudniamy, a kogo nie?
No zdecydowanie, zdecydowanie tak jest. Bardzo dużo firm i, i część branży doradczo-szkoleniowej, która żyje z selekcji, rekrutacji, no korzysta z testów też kognitywnych. Bardzo ciekawe te testy są, myślę, że one teraz odpowiadają na złożoność tego świata, szybkości i zdolności do uczenia się, tak? Bo to, bo to jest kluczowe. Czegoś nie umiem dziś, ale jest pytanie, jak szybko mogę się tego nauczyć. No to są też takie testy dopasowujące do roli w zespole, do zadania.
Ja bym zwróciła tu uwagę na takie arcy dla mnie ciekawe testy, jak na przykład Harrison, Gallup, Hogan, jeżeli myślimy o, o rolach przywódczych, no to jest kopalnia wiedzy w, w, w rekrutacji i ona pozwala, żeby te decyzje były maksymalnie efektywne, no i żeby kandydat był lepiej dopasowany do stanowiska, do roli, do zadania.
Porozmawiajmy o pieniądzach. Ja wiem, że dżentelmeni nie mówią o kasie, ale dzisiaj możemy nie być dżentelmenami. Wyobrażam sobie i myślę trochę z punktu widzenia tych, którzy mogliby sięgnąć albo po grywalizację, albo po testy psychometryczne, ale myślą sobie, hmm, jest ich tak wiele, ja nie wiem, co wybrać, do tego to jest pewnie drogie, nie kupię wszystkiego, bo nie mam takiego budżetu. Jak się w tym odnaleźć?
No można powiedzieć, że to nie są tanie rzeczy. Jakbym sobie myślała, cytując klasyka, czym się kierować, no to przede wszystkim bym też patrzyła, jaką mam ekspertyzę, na jakim rynku działa, jaki budżet mam ja, jaki budżet mają moi klienci. To jest pierwsza rzecz. Druga, bym pomyśl-, patrzyła, czy testy na przykład mają tą wysoką skalę spójności. Ją się mierzy skalą alfa Cronbacha i te, które mają zero przecinek siedem, zero przecinek dziewięć, no to już można powiedzieć, że są bardzo rzetelne rzeczy. Czy licencjodawca, no bo jak kupujemy testy psychometryczne, to najczęściej nie szukamy ich licencja na test psychometryczny, tylko to jest certyfikacja, akredytacja. One najczęściej kosztują podobnie, to jest od kilku do nawet kilkunastu tysięcy. Tu się zabawa rozpoczyna, jeżeli my mówimy o jednostkach, z których generowane są raporty i tu te różnice są znaczne. Grywalizacja, no to też e, może się zaczynać, jeżeli chcemy coś kupić na wyłączność i czego na przykład nie ma w Polsce, to może być nawet kilkadziesiąt, kilkadziesiąt tysięcy złotych. I tu właśnie P A R P wyciąga rękę do polskiego rynku doradczo-szkoleniowego. Jest konkurs Nowa Perspektywa dla B U R. I tam firmy, które są wpisane do bazy usług rozwojowych i mogą świadczyć usługi z dofinansowaniem, mogą otrzymać osiemdziesiąt procent tego budżetu, nawet do pięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. To jest ogromny zastrzyk pieniędzy i naprawdę całkiem nowa bajka dla tego sektora, z której naprawdę warto skorzystać, bo taka okazja może się nie powtórzyć.
Czyli jest nadzieja dzięki PARP-owi, nawet wtedy, kiedy wydaje nam się, że to są kwoty y, ogromne. Mówiliśmy o tej neuroróżnorodności, a tu jak się odnaleźć na tym rynku? To znaczy ja mam różnych pracowników, jeśli jestem pracodawcą. Chciałbym mieć coś dla nich, specjalnie dla nich, ale to są różni ludzie. To mam kupić wszystko, czy też się trochę jakoś podpytać kogoś, kto się zna?
No ja myślę sobie, że już mówiliśmy sobie, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o różnorodność. No i żyjemy w świecie bani, więc te wszystkie testy, które badają odporność psychiczną, kontekstowy sposób myślenia, MindSonar, M T Q, to są bardzo ciekawe rzeczy, ale jak ja na przykład się przygotowywałam i sobie pomyślałam, jesteśmy, żyjemy w świecie sztucznej inteligencji, który można powiedzieć przewróciła stolik ostatnio, nam w tym świecie rozwojowym nie tylko. Zadałam czatowi zapytanie, prompta. Działam na takim i takim rynku, mam takich i takich klientów, albo mam taki i taki zespół. Szukam dobrego testu psychometrycznego. Co podpowiadasz? No oczywiście trzeba uwa- zwracać uwagę na halucynacje, ale zawęzi nam to już na przykład jakiś, jakąś pulę.
I to się odnosi do testów psychometrycznych, a do grywalizacji też? Nie każdemu jedna gra się spodoba.
Nie próbowałam. To trzeba, tak, trzeba, trzeba popatrzeć, kogo, kogo mamy, bo na przykład nie wszystko pasuje wszystkim, tak? Not, not all suits once. I rzeczywiście patrzeć, jak ludzie cały czas siedzą przy komputerach, to może dla nich nie będzie fajnie, kiedy kolejna gra będzie całkowicie zdigitalizowana i będą chcieli wrócić do tego patyka i balona, tak?
Aha. No wiesz, ja mam taką refleksję, że trzeba być chyba dobrym obserwatorem. Jeśli widzimy ludzi, którzy być może ze sobą na co dzień nie rozmawiają, o, to może istnieje taka gra, która sprawi, że faktycznie te relacje będą nawiązywane.
No, dokładnie.
A gdybyśmy mogli pobawić się jeszcze w pewnego rodzaju futuryzm, ja jestem miłośnikiem serialu Black Mirror, Czarne Lustro, i kiedy widziałem pierwsze odcinki, byłem trochę przerażony, ale z drugiej strony też zafascynowany, w jaki sposób nowe technologie wchodzą do naszego świata. Dzisiaj to, co było pokazane w serialu, już jest. To dzieje się na naszych oczach. To gdybyś ty miała być taką wróżką, która popatrzy na przyszłość grywalizacji albo testów psychometrycznych, to twoim zdaniem wiele się zmieni, czy, czy akurat w tym zakresie nie, bo jednak w dużej mierze potrzebujemy tego samego?
Mhm. W dwa tysiące siódmym roku, jak Steve Jobs pokazywał nowego iPhone'a, to powiedział taką znamienną rzecz, że co jakiś czas pojawia się na rynku nowy produkt, który rewolucjonizuje wszystko. No wtedy to był iPhone i on powiedział, że na nowo wymyślili telefon. No, teraz myślę, że takim rewolucyjnym produktem będzie sztuczna inteligencja. Ale jakbym miała zabawić się we wróżkę, to bym sobie pomyślała, że trzeba obserwować, jak, jak spędzamy wolny, technologię i jak spędzamy wolny czas, jak wygląda rozrywka, no bo tak za chwilę będzie wyglądało uczenie się. Czyli krótko mówiąc, patrzmy na nasze dzieci i wnuki i będziemy wiedziały, jak one będą chciały się uczyć. I na tym koncepcie na przykład zbudowana została ostatnio kampania jednego z wielkich banków, który Na platformie gamingowej Roblox z, z, powiesił swoją grę, która uczy świadomości finansowej i cyberbezpieczeństwa. I myślę sobie, co to by mogło być. Kustomizowani trenerzy, tak? Możemy wybrać płeć, tembr głosu, ubiór, co może być jeszcze? No, rzecz pewna jest jedna. Nudzić się nie będziemy, cokolwiek to będzie.
To jeszcze na koniec taka refleksja. Ja nie wiem, czy się z nią zgodzisz, czy nie, ale jest to o tyle niesamowite, że to pojęcie grywalizacji, jak wspominaliśmy, jest z nami od lat. Testy psychometryczne też, nie oszukujmy się, to nie jest nowość sprzed dwóch dni, ale mimo wszystko teraz coraz więcej ludzi po to sięga, a wcześniej to chyba były takie rzeczy jednak dla wybranych, dla bardzo wyspecjalizowanego środowiska, chociażby szkoleniowego. Dzisiaj firmy, które szkoleniami też często się nie zajmują, sięgają właśnie po takie narzędzia. Ty to chyba wiesz z, z twojej zawodowej perspektywy.
Zdecydowanie. Ja mam nawet zapytania, że przyjaciółka przyjaciółce chce kupić test i sesję feedbackową na urodziny. Więc tak, to się bardzo zmienia, eksplorujemy, chcemy się uczyć, chcemy być coraz lepsi, chcemy zdobywać przewagę konkurencyjną, no i to jest jeden ze sposobów.
To tak z ciekawości, to jest drogi prezent urodzinowy?
<laughs> To zależy, jaki test. <laughs>
O tym warto pamiętać. Marzenia się spełnia, czy marzenia się spełniają? Jakie jest twoje zdanie?
Moim zdaniem marzenia się spełnia, tak trzeba na to, na to pracować.
Podejrzewam, że wiele marzeń mają też szkoleniowcy, którzy zastanawiają się, co zrobić, żeby wszystko to, co w sali, na sali szkoleniowej mówią, zostało zapamiętane przez uczestników. O tym na pewno dzisiaj będziemy rozmawiać, a ja dziękuję ci za to spotkanie. Iwona Skiba, wiceprezeska zarządu i dyrektorka obszaru psychologii biznesu, grupa O D I T K, kobieta, która zna się i na grywalizacji, i testach psychometrycznych, wie, jak używać ich w praktyce.
Dziękuję pięknie.